Wśród nas są ludzie, którzy mają tabliczki, tabliczki z imionami osób, które w ostatnim czasie padły ofiarą masowej imigracji. Właśnie dla tych wszystkich osób poproszę o minutę ciszy.
Nasze państwo, obecne władze nie pomagają nam w żaden sposób w ochronie nas przed zagrożeniem zewnętrznym, jaka jest masowa i niekontrolowana imigracja.
Żeby Polak w Polsce zawsze czuł się gospodarzem. Polak w Polsce gospodarzem! Polak w Polsce gospodarzem!
2022 rok, zima, przełom lutego i marca. Został w jeden wieczór został posprzątany przez was i przez was. Zrobiliście tą robotę, której wtedy nie mogła zrobić policja.
Dlaczego protestujemy przeciwko masowej imigracji? Dlatego chcemy, żeby Polska pozostała państwem narodowym. Krzyknijmy to hasło bardzo głośno. Polska państwem narodowym! Polska państwem narodowym! Polska państwem narodowym!
Dość uległości wobec Unii, dość polityki, która prowadzi do masowej imigracji. Nie jesteśmy przeciwko ludziom, jesteśmy za Polakami.
Stoimy dziś przed wyzwaniem, które od lat sygnalizowane było przez nasze środowiska, zagrożeniem płynącym z nielegalnej imigracji. To problem, który nie jest nowy, ale którego skala i konsekwencja stają się coraz bardziej widoczne.
Rząd nie jest po to, żeby nami rządzić. Rząd ma rządzić w naszym imieniu, bo my, naród, jesteśmy tu suwerenem i my, nasza wola powinna być reprezentowana przez rząd. Nie możemy pozwolić na to, będzie później za późno, jak nie zadziałamy teraz. Musimy wszyscy stanąć za tym i jednym głosem krzyknąć: stop masowej imigracji!
Stop
masowej imigracji! Stop masowej imigracji!
Nie zebraliśmy się tutaj tylko po to, aby protestować przeciwko imigracji, nieważne czy legalnej, czy nielegalnej. Uchwały antyimigracyjne. Nie ma na to naszej zgody. Samorządy muszą niezależnie decydować, czy chcą u siebie imigrantów, czy nie chcą.
Bardzo wam wszystkim dziękuję za obecność i na koniec jeszcze raz stop masowej imigracji! Stop masowej imigracji! Stop masowej!